Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj e, klasyczna niedziela w Będzinie. Tak widzicie, startujemy. E, rozpoczęcie wakacji. Dzisiaj mamy Warszawę ładną. Pogoda nam tu troszeczkę się chmurzy, ale, ale frekwencja jest ładna. Dopisało troszeczkę ludzi, pojazdów oczywiście. O, tu dzisiaj pan przyjechał bardzo ładnym Citroenkiem. Mamy Fiata sześćset. Mamy Dniepra. Bardzo ładne te Audi. Patrzcie, mamy Junaka z przyczepą. Jedzie właśnie. Jest i pan Rysiu, Żuczki. Pozdrawiamy, <laughs> pozdrawiamy. Ratujemy, <laughs> tak, tak, dokładnie. Ratujemy Żuczki. Pan Rysiu z Katowic.
Wychodzisz z namiotu i masz trzy korony tak.
Siemanko, siemanko. Bardzo ładny też Fiat Panda. Patrzcie, co ma na dachu. Rowerek i autko. Mimo że troszkę jest pochmurnie, ale widzę, frekwencja dopisała nam. Ja o te piękne Volvo.
Takich maluchów to miałem cztery. Żółtego, zielonego, kurde, czerwonego i zomo, kurde, tak.
Z Camaro ładne.
Zomo to taki niebieskawy.
Tu Mercedesy. Przejdziemy na następną rejkę, zobaczyć. Oczywiście jeszcze pojazdy dojeżdżają niektóre, jak widzicie. Mamy korwetę tam z tyłu, parkuje, ale to przy... coś do offroadu, jak ktoś lubi. Mercedesik też ładny. O, pan chce nawet sprzedać, patrzcie. Drugi Mercedesik też ładny. Smarcik, kurde.
Maluszki nasze, ładne. Fiacik też ładny. Bertone. X jeden łamane na dziewięć. Patrzcie, jak silniczek wygląda. Hmm. I polonezy. Skarą. Tu mamy strefę Stowarzyszenia Motocykli. Wyciągnięte z stodoły. Oczywiście piękny Star, który zawsze tu przyjeżdża. Polonezik też ładny. Jest i mój duży Fiat. B M W. Audi też ładne. Maluszek, który był ostatnio też u nas tutaj. Ale tu mamy coś fajnego, zobaczcie. Piękna syrena Boston. Syrenka ładna. A druga mamy obok. Jest chyba sto piątka, też bardzo ładna. Tak, sto piątka. I obok jest też sto piątka żółta. Bardzo fajnie. Super, że się te syrenki pojawiają. Bo naprawdę ich było bardzo mało. Bardzo ładny Mercedesik. O, piękny niebieski duży Fiat. Patrzcie, jakie felgi tu sobie założył pan. Mamy trochę strefy amerykańskiej. Mercedesik, Bronco, Renault dziewiętnaście. Dodge, też piękny. No tej marki nie trzeba nikomu przedstawiać. Continental, też piękny. Mamy Cadillaca, patrzcie, jak niziutko siedzi przy ziemi. Mercedesy.
Z Volvo, też ładne. Tu dalej mamy strefę motocykli, patrzcie. Jest Gazela. Bardzo ładna. Tu obok mamy co? Lambrettę. Piękna Lambretta, skuterek. To jest Avo Simpson. Jawa trzysta pięćdziesiąt T S A, drugiej szewa. M Z Tropi. O kurczę, patrzcie. Sokół sześćset. Piękny. Tu jeszcze mamy strefę stowarzyszenia. Zobaczcie, takie sprzęty wyciągnięte.
Już piłeś? A gdzie jest kawa?
Ale Sokół jest coś pięknego.
Tam przyjechał? Powiedz milion.
Przejdźmy dalej. Motocykle, wiadomo. Łada Samara, no proszę. A tu mamy nasze jurajskie klasyki, które przyjechali. Volkswagen Golf, Jetta. No też ładny samochodzik, nietuzinkowy.
To jest pierwszy samochód, który miał w ogóle, w ogóle tarczę z przodu i z tyłu. Na tamte czasy jego reklamowała w tamtych czasach.
Renault. Czyżby to jest Renault?
Pierwszy.
No. Caravelle.
Ale to jest w zasadzie dziewięćdziesiąt pięć procent jest oprócz karoserii, no bo karoseria też jest gdzieś tam trochę po, pouszkadzana już, popękana. Ale, ale w zasadzie wszystko jest w oryginale, tak? Słoiki wszystkie.
Zobaczcie, aby ktoś chciał wana do kupienia, jest do sprzedania. Fiacik sześćset. Duży Fiat, który go też znamy już na pneumatyce. B M W, trójeczka.
Czyżby Opel Rekord? Czyżby Opel Rekord?
Tak, rekord, rekord.
Dobrze powiedziałem.
Dwójka, no.
No, właśnie, kurde.
To jedynka była jeszcze.
To, to szok, mówię, właśnie.
To jest chwilowy wysyp, chwilowy wysyp ze Szwecji.
Niespotykany, niespotykany, no. O, właśnie.
Ale już się kończy. Były z dwa, trzy, cztery lata temu.
Mhm. No, patrzcie, kurde.
Tam chyba tego jest najwięcej.
O. A mogę od pana troszkę więcej informacji uzyskać? Jakie tu mniej więcej... Witam, Adam, w ogóle jestem, właśnie blog prowadzę na YouTubie.
Mariusz.
Jak to, który rocznik, jak to wygląda, jaki silnik?
sześć dwa jeden siedem tysiąc siedemset, nie ma takie oznaczenie.
tysiąc siedemset pojemność, tak?
Yy, tak, tak.
sześćdziesiąty drugi rocznik.
sześćdziesiąty, nie, poczekaj, nie, ten jest, ten jest pierwszy.
Mhm. Opel Rekord, tak.
Pomyliło mi się.
Mhm.
To y, sześćdziesiąty pierwszy, mam jeszcze sześćdziesiąty drugi.
Aha. Możemy zobaczyć serducho, jak wygląda pod nim? To jest rzędówka, tak?
Tak, czwórka, no.
Mhm.
To jest z tego, to co w Wycipiczu i ze starej Olimpii, bo tam były chyba tysiąc trzysta, tysiąc pięćset.
Aha, no tak. <laughs>
Tak jak przyjechał, tak jest.
O.
Nic nie robione.
Miejsca od groma pod maską.
Nie, fajnie, nie? Wszędzie wszystko można dojść.
Tak. Można dojść zobaczyć, tak. Taki rocznik, kurde, i tu widzę nic nie ruszane, tak jak przyjechał, tak jest.
No i nie, to poruszałem tam kablami, wiesz, muł spuszczony z tego, silnik jak w bardzo dobrym stanie, oczyszczony, nawet ładuje na sześć woltów, nie?
Mhm. No proszę. Szóstka, sześciowoltowa instalacja.
Znaczy długo, długo stał, nie jeździł i chyba dlatego żyje.
Mhm. Mhm. Bardzo ładny, bardzo ładny egzemplarz. Dziękuję bardzo. Mało ich w ogóle na drogach, także no.
Nie, yy, praktycznie ja jestem fanem tej marki, ale yy, korozja jaka jest w tym samochodzie, to dlatego mnie przekonała, żeby iść w to, bo tu są cztery dziury w tym aucie.
Tak? Mhm. No, tylko po tylu latach.
Tu nie ma na przykład elementów paneli do wymiany czy jakichś reparaturek.
Patrzcie.
Tylko po prostu wchodzi tak jak jest.
Mhm. Nie no, kawał auta, jak na tamte czasy, także.
Najsłabsze ten i najgorsze do zdobycia to są właśnie te zderzaki.
Mhm. No.
To pana samochód.
To jest... Tak.
Tak, no.
Mogę
<laughs> Dziękuję bardzo.
Jeszcze?
Fajny. Cinkuś, też ładny. Zobaczcie, takie perełki przyjeżdżają, widzicie, czasami no nie widać tego na drogach. Opel Rekord. Już. Polonezy, proszę bardzo. Smacznego. <laughs> Tauria.
Podszedłem, podszedłem profesjonalnie.
O, tu mamy stanowisko z zabawkami. O, ale tego jest.
O, mamy znowu tego Peugeotika, co było ostatnio, też w bardzo ładnym stanie. O, jakby ktoś chciał Cinquecento, patrzcie, jest do sprzedania. Czyli dzisiaj pełno samochodów jest do sprzedania, zobaczcie. Polonez od naszego kolegi z F S O sekcji. Jurajskie klasyczki. O, pan Tadziu z Siewierza. Mega człowiek, patrzcie, co dzisiaj przywiózł. Syreno. Syrenkę sto pięć, bardzo ładną. Dopiero skończył całą renowację robić. Co my tu mamy jeszcze? Toyotka bardzo ładnie chodzi. Mercedesy. O, duży Fiat. O, też, też tu przy-, przyjeżdża często. Żółczek. Arbusek też ładny. Sabik też piękny. Korweta piękna. No proszę, mamy stoisko od Sławka, naszego kolegi. Rowerki, Volkswagen. Cherokee, piękny. Piękny Cherokee. Jest Jaguar. Fiat Uno. Mercedesik też ładny, malutki. O proszę, identyczny miałem kiedyś taki maluszek. Identyczny kolor i tą wersję. No tu już jest coś nowszego, o wiele nowszego. I tam mamy jeszcze Porszaka. No i zobaczcie, tak kątem oka. Niedziela wakacyjna. W Będzinie na targu dzisiaj, klasycznie. I sporo tych pojazdów. Pontiac, Golfik, Dodge też piękny. O, sto dziewięćdziesiąt też bardzo ładna. B M W trójeczka. O, ale to to jest długie. Ford F sto pięćdziesiąt, piękny. Garbusek też ładny. Patrzcie, coś dla miłośników Skody. Skoda Forman, czyli kombi.
Maluszek. O, Jetta, patrzcie, ale jaka to dwudrzwiowa. Też bardzo mało tych egzemplarzy jest. Dwudrzwiowa Jetta. No to też już troszkę nowszej motoryzacji. O, Mercedesik w kupę. B M W. B M W, B M W. No i mamy domek Fiat Ducato. Tam mamy Poloneza z Pyrzowic, który ostatnio był też w Siewierzu. Mamy dużego Fiata. Czyżby z Częstochowy? Możliwe. O, ale tu Fiatów jest od groma w środku. Nie tylko Fiaty Warszawy. Mamy Uno. O, mamy Fiata z Gradów Zjednoczonych. Dzień dobry, witam, witam fanów.
Dzień dobry.
<laughs> Witam, witam. No i jest Fiat, który był na rajdzie Koguta. Też był w, wtedy w Siewierzu. No jak widzicie, jeszcze do nas dojeżdżają cały czas samochody. B M K trójeczka, też ładna. Także tak to wygląda na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkie osoby subskrybujące kanał Fiat sto dwadzieścia pięć P klasycznie. Zachęcam do zostawienia lajków, do komentarzy. I tak możemy spędzić niedzielę, tak? Wśród pasjonatów motoryzacji, jak widzicie. Mega ludzie, mega sprzęty. Dzisiaj Sokół sześćset, coś pięknego. Syrenki. W końcu syrenki przywitały na, e, z powrotem na nasze drogi, tak zwane królowe szos. Motocykle. Piękne, piękne. Jeszcze ostatni rzut oka na tego Sokoła. Coś pięknego. Mhm.
No, no bo mówię, niemożliwe, żeby tyle lat się kuma utrzymała, nie?
Mhm. Pięknie. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia.